Jeśli oglądaliście moje filmy z podstawki Elden Ringa i z Shadow of the Erdtree, to wiecie, że nie za bardzo przepadam za Souls-like'ami, więc powiedzcie mi, dlaczego na Khazana czekam jak nawiedzony i odliczam dni do premiery. Ta gra już na trailerach i pierwszych pokazach wygląda obłędnie i najlepsze jest to, że właśnie dostaliśmy niemal dwugodzinne demo, zatem można powiedzieć, że sprawdzimy Khazana przedpremierowo i ja wiem, wiem, remember no pre-orders, ale na końcu dam wam chociaż moją opinię, czy warto na tę grę czekać. Mój Boże, zaczyna się. Boże, ta stylistyka jest przepiękna. Już mi się podoba.
You are found at last.
I my się jeszcze wcielamy w tego Khazana.
The fallen star torn from its orbit.
Zajebiście. Oho. No way, no way, no way, zaczynamy. Ja chciałbym tylko zauważyć, że to jest chyba debiut tego studia. A to wygląda genialnie. Wydaje mi się, że na padzie by się trochę lepiej w to grało, ja niestety gram zaraz na klawiaturze. I trochę mnie zawsze w grach irytuje, że tak przeskakuje, jak kiedy się używa innej strzałki. To jest podobno RPG akcji z jakimiś jeszcze tam innymi elementami Souls-like'a, więc kurde, mega dobre połączenie.
Stop. You really want to die? Then embrace the energy of the blade if you want to live. Your body is fully healed. The power of death cannot claim you now. Do you feel it? The energy of the netherworld with us.
Ej, no myślałem, że ten miecz dostanę, a nie jakieś tu toporki zardzewiałe. A co z tym mieczem? Halo, co z tym mieczem? A, to będzie takie ognisko chyba, czy coś, jak w Souls-like'u. Dobra, Swift Attack.
Mocne. O, tutaj zamachnięcie takie mocne. Może to być ładowany atak. Nie, no już mi się podoba. Mogę biec. No, wreszcie. Wreszcie zaczynamy. Dajcie mi jakiegoś przeciwnika. Zanim przejdziemy dalej, przypomnę wam o partnerze kanału, czyli Instant Gaming, gdzie kupicie najtańsze gry w internecie. Nowiutkie Final Fantasy VII Rebirth nominowane do gry roku za całkiem fajną cenę i to o wiele niższą niż ta Steamowa. MiSide, mega specyficzna gierka, która w ostatnim czasie zdobywa sporą popularność, jest dosłownie na całym YouTubie i kosztuje tylko 45 zł. Dalej będę wam polecał też Hogwarts Legacy, bo za 60 zł to aż żal nie kupić, a z takich klasyków warto sprawdzić też Borderlandsy trójkę, przecenione są aż o 92%. Poza tym na Instant Gaming dostaniecie też na przykład tańsze karty podarunkowe do PlayStation. Możecie łatwo i szybko płacić blikiem. W opisie tego filmu i w przypiętym komentarzu znajdziecie linka. Sprawdzajcie. I parowanie na kontrolu, dobra, parowanie na kontrolu. O ty mendo. Ale dobry feeling jest. A jak ja mogę mu tak sparować ten atak, bo tam coś było. Ale coś nie wiem, dobra, muszę się jeszcze nauczyć. Ale jest mega dobry impact hit, nie? Teraz się czuję mądrze. Znam takie słownictwo. Ej, tu mogę iść, ale tam też mogę iść. Aha, to jakieś leczenie było, dobra. Ale którędy mam iść, tędy czy tędy? Będzie tu jakaś znajdźka albo coś? Bo to chyba tamtędy mam iść, skoro tam był przeciwnik. O, to dopiero w marcu wychodzi. Jezu, jak ja wytrzymam. Nie wiem, czy dobrze idę. To jest chyba secret boss. Czyli złapał mnie. Ej, i co teraz? Bo ja zaraz zginę chyba. Dobra, muszę się wczuć po prostu. Dobra, bo nie chcę zginąć, a jestem blisko pokonania tej mędy. Jeszcze go nie mam, jeszcze go nie mam, jeszcze go nie mam. Zaraz zginę. Nie. Jak to restart? Ale restart bossa? Od ogniska. Dobra, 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 dobra. Dobra, ale jest fajnie, bo nie każdy atak jakby przerywa akcję przeciwnika i dopiero po jakimś tam kombosie się to da zrobić. To jest fajne. Muszę pamiętać o tej staminie, bo zapominam cały czas. No, no dawaj, dawaj. O, ej, nowy atak. Jeszcze tego nie było. Mariusz Pudzianowski, gdyby nie był drugi w kulach.
No to nie, To by nic nie dało, i tak by nic nie dało, i tak.
Ej, ale to są te perfekt uniki jak w Wukongu. A to była mega fajna mechanika, mega mi się to podobało. Ja o tej staminie zapominam. Gin! Gear, dobra, inventory i gear to jest co innego? Okej. Ubrałem help. Bro, what is this? <laughs> What is this, bro? Skrzynia.
Uuu, Hunter's Ring, cokolwiek to znaczy. Ej, to znaczy, to była opcjonalna lokacja. Zajebiście, maksujemy demo. Można po skradankowemu grać. Ej, coś mi nie wyszło. Kurde. Co za głupek. Ej, odkryłem coś bez samouczka. A tak z wysoka. No właśnie, wyprzedziłem samouczek. Ej. Powiem to jeszcze raz, mega mi się to podoba. Jest jeszcze zimowy biom, a zazwyczaj nie lubię zimowych biomów. Okej, cutscenka. To jest genialne. Czy ja mogę gdzieś tu iść? Nie ma skoku, typowy Souls-like. Okej, czyli to, co zebrałem przed chwilą, to jest do ulepszania statystyk. I to jest teraz punkt kontrolny, po prostu ognisko. Okej. Ma to sens. Vitality, bo jestem głąbem. Gdzie teraz? Się wydaje, że do góry. Czy tam są przeciwnicy? To by oznaczało, że tam powinienem iść. To ja bym wolał iść tam, gdzie nie powinienem iść. Właśnie! Dobra, jestem genialny. No. Impact hit jest konkretny. Yeah. Gin przepadnij, maro nieczysta. Uuu, mordeczko. Not with me those numbers. Boże, on jest dwa razy większy ode mnie. Druga śmierć. Licznik śmierci poproszę w montażu. Sam siebie, kurwa, proszę. O, wiedziałem. Jak chcecie kogoś odpowiedniego do challenge'u no-hitowego, to idźcie do Kiszaka. Ja mogę wam mówić, czy dobra jest konstrukcja fabularna. O, bo nie wyjdziemy z tej pierwszej lokacji. No. Fajnie. Yep, yep, dzięki. No, wreszcie. Aha, dobra, miałem tam iść. Sorry, jest 2:50 w nocy. Już jestem na pół nieprzytomny. Jo, no strzała. To jest, tak, to jest punkt kontrolny. Coś można ulepszyć. Dobra, no to siłę. Zrobimy takiego basicowego, póki co. To jest tylko demo. Cokolwiek się dzieje, to mi się nie podoba. Aaaa! Whoops. Jakieś... What the shit? Jakieś małpy mówię, no.
Tu się coś zapada, czy mi się wydawało? No właśnie o tym mówiłem. Co za idiota? Co za idiota? Oh my god. Kiedyś nie rozumiałem, o co ludziom chodzi. Mówią, o, no nie ma impact hitu, nie ma impact hitu. Ale tu genialne jest. Okej, wertykalność. Słuchajcie, jest wertykalność. No okej, no i co teraz? Teraz się doigrałeś! Dobra, dzięki. Jakiś hełm gladiatora. Dobra. Jak wyglądam? Dziwnie, ale może być. Gigancie, ale ty mu robisz taki damage. Pozwolisz, że ci to dokończę. Ej, no, chamie. To jest właśnie to, wcześniej był mini bossem, a teraz to jest zwykły mobek. Dobra. Kończymy to. Papa. Teraz to kończymy. Papa. Dzięki, siema. Cutscenka, wreszcie. Moje ulubione cutscenki. Jeszcze hełm się ściąga do cutscenek. No, zajebiste. Okej, to chyba mamy pierwszego bossa. Ej, on jest wielki.
That's what she said. <laughs>
I co on z... Dobra. Ale... On ma inne delaye. Dobra. Teraz mi idzie najgorzej. Klasik, powiedziałem, że nie idzie najgorzej. What the shit? Mordo! Co ty robisz? Co on robi? Ale mu zawaliłem bombę, nie? Wracaj, stamina, wracaj. To się chyba nie uda za tym Co on robi? Ej, udało mi się jakoś? Jakimś cudem? Nie, no jakąś fazę drugą robi, no. A, no tak. O, jak mnie zada, nie? Jak tego uniknąć, ej? Słuchajcie, to jest pierwszy boss, ja już mam dość, nie? Ale tak w pozytywnym sensie mam dość.
Zaś tym zadem! To jest jakaś specjalna animacja, czy o co chodzi? Tylko spokój nas uratuje. Powtarzam, tylko spokój nas uratuje. Nawet spokój nas nie uratuje. Wjeżdżam w niego, jak nie powiem co w co. I co, będziesz biegł? To ja też! Pyk, dobra. Miło mi. Już mam na niego taktykę. Tak samo frajerską jak i on. What the shit, ale dobrze jest nawet markowane to. Muszę przyznać, postarali się. Ej, serio możemy tu uderzyć? Okej, dzięki. Ja mam pytanie, czy on nie ma przypadkiem zbyt dużo HP? No i kto to widział, żeby pierwszy boss miał już dwie fazy, nie? Nie wejdziesz na głowę, bo na głowie nosi kaptur. No bo jednak. Ups. <laughs> Super. Zajebiście. Czy on ma jeszcze jakieś ataki w zanadrzu, o których ja nie wiem? Mam nadzieję, że nie. Ej, ale on się chyba robi trochę bardziej agresywny z każdą chwilą. Okej. Spoko, dzięki. O kurwa, ty nie trafiłem, nie? Ej, mordo, jest szansa, jest szansa, mordo. Khazan, wierzę w ciebie, nie? Nie, nie ma jeszcze szansy. Musimy się jeszcze uzbroić w cierpliwość. Dosłownie chwilka. Damy radę. To nie jest tak ciężkie, jakby się mogło wydawać. Jest, no mamy to! To jest! Co to znaczy select difficulty? Pokonałem bossa i oni mi teraz dopiero select difficulty? O co tu chodzi? Jak to select difficulty w połowie gry? To nie jest jeszcze koniec? Oh my god.
I was helpless. I was lucky it was the Bantu who found me.
To był dopiero samouczek. Czy to nie był final boss? Boże, te cutscenki są zajebiste. Puenta tego odcinka jest taka, że From Software ma się od kogo uczyć.
A thing of beauty, I know, will never fade away. What you did to me, I know.